W dzisiejszym podcaście chciałabym poruszyć po raz kolejny temat gospodarczy, a konkretniej, wykorzystując dwa krótsze, ale treściwe materiały od niezawodnego pana Maksima Blanta, redaktora działu gospodarczego Radia Swoboda, chciałabym poruszyć kwestię obecnej sytuacji małego i średniego biznesu, który historycznie nie ma w Rosji jakiegoś specjalnie dobrego życia, a także dopełnić ostatni, niedawny podcast związany z rosyjską demografią paroma świeżymi informacjami. A wszystko naturalnie w sosie przedstawienia ogólnej sytuacji związanej z rosyjską gospodarką. Zacznijmy od kwestii małego i średniego biznesu, czyli trzonu gospodarki w normalnym państwie. Oczywiście, jako że mówimy o Rosji, wszystko jest odwrócone do góry nogami i biedny small business nie ma łatwego życia. Materiał pochodzi z 1 czerwca, a sam tytuł zdradza dość sporo. A mianowicie Łyżka bez obiadu. Los małego biznesu w czasie wojny. <clears throat> Uparta niechęć tak zwanych rosyjskich systemowych liberałów, którzy zdecydowali się pozostać częścią rosyjskiego systemu, zauważyć wojnę i jej wpływ na rosyjską rzeczywistość, okresowo prowadzi do dość kuriozalnych sytuacji. Nie trzeba daleko szukać przykładów. Pod koniec zeszłego tygodnia miało miejsce plenarne posiedzenie Rady Regionów Podpory Rosji, organizacji lobbystycznej walczącej o interesy małego i średniego biznesu. Jako gościa wydarzenia, prawdopodobnie żeby nadać wydarzeniu większej wagi, zaproszono szefa Sberbanku, Germana Grefa. Ani jego samego, ani kierowanego przez niego banku nie da się zaliczyć do małego czy średniego biznesu, niezależnie od jakichkolwiek kryteriów, jakie przyjmiemy. Ale sam Gref nie zawiódł. Nazwał 20% udziału małego i średniego biznesu w ogóle PKB wstydem. Jako przykłady przytoczył Chiny, gdzie udział waha się pomiędzy 60 a 70%, USA z ich 60%, a także Włochy i Finlandię, gdzie odpowiednio udział wynosi powyżej 70 i 60%. No i wiadomo, wezwał do zapewnienia większego wsparcia dla małego i średniego biznesu. Najwidoczniej, żeby chociaż odrobinę zbliżyć się do porządnych państw pokroju Chin. Na tym historia się nie zakończyła. Już w poniedziałek, 29 maja, Ministerstwo Rozwoju Gospodarczego i korporacja MSP przedstawili zaktualizowaną strategię wsparcia małego i średniego biznesu. Pieniędzy przebudówka legislacyjna potrzebuje stosunkowo niedużo, acz jeszcze nie zdążyli policzyć ile konkretnie. Ale spodziewa się, że efekt będzie kolosalny.
A teraz wróćmy na ziemię i porozmawiajmy o tym, co się dzieje w rzeczywistości. Rosja znajduje się w głębokim dołku demograficznym, który pogłębił się przez mobilizację, straty wojskowe i ucieczkę za granicę części społeczeństwa, z naciskiem na najmniej liczne i, co za tym idzie, najbardziej deficytowe roczniki. Na skrajne braki kadrowe, tak robotników, jak i zarządzających, narzekają praktycznie wszystkie przedsiębiorstwa. Z każdej gałęzi gospodarki, jak i każdej możliwej wielkości. Kompleks wojskowo-przemysłowy we wrześniu zeszłego roku dwukrotnie zwiększył płace. Zapewnia swoim robotnikom gwarancję pominięcia w trakcie mobilizacji i zabiera z rynku wszystko, do czego jest w stanie dociągnąć swoje macki. Ale nawet on nie jest w stanie do końca zwalczyć głodu kadrowego. Patrząc na stan budżetu federalnego, udział obronności w rosyjskim PKB rośnie w bezprecedensowym tempie. Jeśli spojrzeć na sytuację, pamiętając o tym wszystkim, oczywistym staje się zły timing zwyczajowych gróźb o losie nie do pozazdroszczenia w przypadku małego i średniego biznesu, podobnie jak i nowych inicjatyw, które są skierowane do jego wsparcia. Wspierać inicjatywy przedsiębiorców, udzielać preferencyjnych pożyczek, zapewniać leasing dla niezbędnych urządzeń i sprzętu, zwalniać z podatków i kontroli, gdzie warto nawiasem wspomnieć, że to wszystko jest już robione od dawna. Ma sens w przypadku gospodarki, która cierpi z powodu wysokiego poziomu bezrobocia i desperacko potrzebuje nowych miejsc pracy. Na dzień dzisiejszy Rosjanie, którzy do tego są zdolni, aktywnie otwierają biznes w Gruzji, Kazachstanie, Armenii i innych państwach, które są gotowe zapewnić im taką możliwość. Na dodatek robią to mimo braku jakichkolwiek specjalnych ulg i przywilejów. PKB Armenii, którą w czasie niedawnego szczytu Euroazjatyckiej Unii Gospodarczej nazwano głównym beneficjentem integracji ekonomicznej, wzrósł w zeszłym roku o 12,6%, a i w tym roku kontynuuje dwucyfrowy wzrost. Udział rosyjskich tzw. relokantów w ten wzrost wynosi mniej więcej połowę. Zamiast wszystkich przyprawiających o zawrót głowy długotrwałych strategii wsparcia dla małego i średniego biznesu, urzędnicy z Ministerstwa Rozwoju Gospodarczego, na czele którego swego czasu stał wspomniany Gref, jeśli im naprawdę zależy na zwiększeniu udziału małego i średniego biznesu w rosyjskim PKB, wystarczyłoby wydębić jeden jedyny przywilej – wyłączenie pracowników małego i średniego biznesu z list mobilizacyjnych. Wystarczy ta jedna decyzja i nie będzie się dało zapanować nad falą chętnych otworzenia piekarni czy barbershopu, albo zorganizowania produkcji przyjaznych dla środowiska wyrobów kraftowych. Ale niestety, przy całej swojej kurzej ślepocie, ministerialni urzędnicy widzą wystarczająco, żeby nie ryzykować przedstawienia propozycji takiej inicjatywy.
Dlatego strategie nadal będą pisane i przepisywane, programy wsparcia będą rozbudowywane i przebudowywane. I nawet Ministerstwo Finansów będzie przychylnie spoglądać na tą całą działalność. A to dlatego, że pracownicy Ministerstwa Finansów doskonale zdają sobie sprawę, że niezależnie od tego, jak okazałe i imponujące plany nakreśli się w zaciszu gabinetów, z finansowaniem takowych programów preferencyjnych najprawdopodobniej wydarzy się to samo, co z programem kapitału macierzyńskiego, czyli wsparcia dla świeżo upieczonych matek. Trzeba go będzie redukować, ponieważ nie będzie potrzebny. Koniec. Tutaj myślę, że warto dodać kilka szczegółów związanych z pewnymi niuansami rosyjskiej gospodarki. Zacznę od stricte rosyjskiego fenomenu gospodarczo-kulturalno-społecznego, jakim jest instytucja garażu. Tak, tego garażu, w którym trzymacie samochód i rupiecie. W ZSRR, jako że było to najwspanialsze państwo na świecie, gdzie nie było przestępstwa i kradzieży, każdy szczęśliwy posiadacz czterech kółek nie śmiał zostawiać samochodu pod blokiem, ponieważ od razu uspołeczniano wycieraczki, lusterka, często koła, jak i same samochody. Dlatego też właściciele samochodów zgadywali się, tworzyli kooperatywy i sami budowali garaże na parcelach wydzielonych przez miasto, często dość oddalonych od bloku, w którym się mieszkało. Te garaże istnieją po dziś dzień i są miejscem, gdzie nie tylko trzyma się samochód, ale również spędza się sporo wolnego czasu, robiąc popijawy ze znajomymi, w czasie których dłubie się sobie przy samochodzie z daleka od bab. Chyba u nas trochę na podobnej zasadzie działa wędkarstwo, ale oczywiście tutaj generalizuję. Ale jeśli ktoś ma smykałkę, to otwiera w garażu warsztat samochodowy czy rzemieślniczy. Oczywiście nielegalnie. Sukces albo porażka takich jednoosobowych biznesów w garażu jest z reguły mierzona wielkością siatki tak zwanej poczty pantoflowej, jaką posiada dany właściciel garażu. Jeśli naprawiacie łady, a kiedyś pracowaliście w jakiejś fabryce, która była głównym pracodawcą w waszym monoprzemysłowym mieście, zbudowanym dookoła wspomnianej fabryki, jest spora szansa, że nie będziecie narzekać na brak klientów. Oczywiście dochodzą tutaj łapówki, tak dla policji, która teoretycznie nie powinna zezwalać na nielegalne biznesy w garażu, jak i właściciela całego obiektu. Dlaczego o tym aż tyle wspominam? Ponieważ ten nieformalny sektor odpowiada za, uwaga, 25% rosyjskiego PKB. Cały mały i średni biznes to 20%, a rzeźbienie w garażu stanowi 25%. Ciekawe, prawda?
Na dodatek trzeba również pamiętać o polityce rządu przed 2014 rokiem. Otóż Rosji, która około 60-70% całości swojego biznesu zapełniała kosztem kopalin i węglowodorów, zwyczajnie nie opłacało się mieć dużo ludzi. Brzmi to absurdalnie dla przeciętnego Europejczyka. U nas definicja udanej gospodarki polega na przyciąganiu jak największej liczby tzw. ekspatów, czyli wykształconych migrantów. A w Rosji podchodzono do sprawy bardziej biznesowo. Większość bogactwa kraju generuje wydobycie surowców. Reszta tak naprawdę albo z trudem sobie ciuła w garażu, albo siedzi w aparacie biurokratycznym, albo na garnuszku państwa. Sektor usługowy nie jest motorem napędowym gospodarki, a i jest ograniczony w gruncie rzeczy do kilku dużych ośrodków miejskich. W reszcie kraju zwyczajnie ludzie są za biedni, żeby jeść włoską pizzę z pieca opalanego drewnem. I mając taką sytuację, w teorii opłacałoby się pozbyć tych 100 milionów zbędnego balastu, mieć tak ze 20 milionów do obsługi rurociągów i pracowania na przodku i w gruncie rzeczy nic by się w państwie nie zmieniło. Ba, można byłoby wtedy lekką ręką podwyższyć poziom życia do poziomu z Arabii Saudyjskiej czy Kuwejtu, dla wspomnianej garstki. I nadal mieć mnóstwo pieniędzy do podziału między oligarchów. Tutaj sytuacja niewątpliwie skomplikowała się mniej więcej po 2008, kiedy to rozpoczęły się zdecydowane spadki ceny ropy. Wtedy też w rosyjskim rządzie zaczęła się dość zdecydowana zmiana kursu w oparciu o filozofię ludzie nową ropą. Najlepiej efekt tej polityki można było zobaczyć w 2014, kiedy straty spowodowane sankcjami zostały zrekompensowane gromadce paskudnych oligarchów pieniędzmi rządu, czyli mówiąc bardziej ogólnie, całego społeczeństwa. Obecnie, mimo wszystko, ciężko powiedzieć, w jakim kierunku starcy z Kremla chcą prowadzić politykę, bo z zarobkami z węglowodorów jest krucho, podobnie zresztą jak i z demografią. A skoro mowa o demografii, pochylmy się nad tym tematem. Materiał jest interesujący, ponieważ autor pochylił się nie nad prognozami czy słupkami z szacunkami, a zwyczajnie poszedł za pieniędzmi, które rząd alokuje na rosyjski ekwiwalent programu 500+, o którym wspominałam już bardziej szczegółowo w poprzednim podcaście demograficznym. A jak wiemy, pieniądze nie kłamią, w odróżnieniu od buńczucznych prognoz i statystyk. Wspomnę również o brakach siły roboczej, jak i światłych pomysłach pewnych stowarzyszeń, jak sobie poradzić z problemem. Naprawdę warto posłuchać. 23 maja 2023. Tytuł: Nie ma dzieci, nie ma wydatków. Rosja oszczędza na wypłatach świadczeń dla matek. <clears throat> Rosyjskie Ministerstwo Finansów zaproponowało zmniejszenie prognozy transferów pieniężnych do Funduszu Socjalnego w latach 2024-2026, które byłoby wykorzystane do wypłaty świadczeń dla matek w ramach macierzyńskiego kapitału. W ciągu 3 lat budżet federalny będzie w stanie oszczędzić 356 miliardów rubli, albo 17% od kwoty środków alokowanych na ten cel. I nie jest to związane z jakimś zaostrzeniem warunków wypłat w ramach kapitału macierzyńskiego, a z sytuacją demograficzną w państwie. Im mniej rodzą rosyjskie kobiety, tym mniej państwo wydaje na wypłaty świadczeń związanych z rodzeniem dzieci. A to oznacza to, że nie trudno jest oszacować skalę <clears throat> korekty demograficznej. W kolejnych 3 latach w Rosji średnio będzie rodzić się o 17% mniej dzieci niż wcześniej planowano. Jeśli opierać się na obecnym rozmiarze kapitału macierzyńskiego, 587 tysięcy rubli na pierwsze dziecko, mówimy o kwocie 30 tysięcy złotych lub 6700 euro, oraz 189 tysięcy rubli w przypadku urodzenia drugiego, czyli średnio po 388 tysięcy rubli na głowę w przypadku dwójki dzieci. 4,5 tysiąca euro. W liczbach absolutnych wychodzi, że najprawdopodobniej nie urodzi się około 900 tysięcy rosyjskich dzieci. Wszystkie te liczby wyglądają jeszcze barwniej, jeśli przypomnimy sobie, że w 2023 roku prawo na świadczenia pochodzące z puli kapitału macierzyńskiego otrzymały kobiety mieszkające na częściowo zdobytych przez Rosję obwodach Ukrainy, które od września 2022 roku rosyjskie władze uznają za swoje terytorium, a mieszkających tam ludzi – obywateli Rosji. Nawet taki ekstensywny przyrost ludności najwidoczniej nie będzie zdolny zapewnić taką ilość urodzeń, na jaką władze liczyły przed wojną. Zarzucać Ministerstwu Finansów skrajny pesymizm jest po prostu głupie. Urzędnicy zwyczajnie ekstrapolują na następne okresy tę sytuację, jaka kształtuje się w tej chwili. A według rezultatów 2022 roku, zgodnie z raportem Rosyjskiej Izby Obrachunkowej, państwo wydało na wypłaty kapitału macierzyńskiego o 14% mniej niż planowało. Na dodatek liczba urodzeń nie tyle nie dociągnęła do spodziewanych liczb, które równie dobrze mogły być zawyżone. W 2022 roku urodziło się o 100 tysięcy dzieci mniej niż w 2021, mniej więcej o 7%.
Sytuacja demograficzna w minionym tygodniu była tematem poszerzonego kolegium Ministerstwa Pracy i Ochrony Społecznej. Na posiedzeniu, które prowadziła wicepremier Tatiana Golikowa, przyszedł nie tylko sekretarz prasowy Putina, Dmitrij Pieskow, ale również doradca Putina w kwestiach gospodarczych, Maksym Orieszkin. Obaj nazwali sytuację trudną, a rezultaty rządowej polityki związane ze stymulacją urodzeń rozczarowującymi. Jednakże ani ministerialni, ani kremlowscy urzędnicy nie mogą nic zrobić. Wskazują bezradnie na dołek demograficzny, trudny spadek po Wielkiej Wojnie Ojczyźnianej i tak zwanych nędznych latach 90. i rozkładają ręce. Posiedzenie skończyło się tym, że zadanie rozwiązania nieprzyjemnej kwestii zwalono na poziom regionalny. I teraz, do 10 lipca, rosyjskie subiekty muszą wdrożyć własne programy wsparcia rozrodczości. Z jednej strony obecny spadek urodzeń jest tendencyjny, a wszystkie konsekwencje gospodarcze Rosja poczuje za dwa dziesięciolecia, kiedy dzisiejsze noworodki zaczną wkraczać w wiek produkcyjny. Na dodatek zmniejszenie kosztów na ich utrzymanie, leczenie czy wykształcenie jest czynnikiem, który odgrywa stymulującą rolę. Wysiłek, który musi podjąć państwo, jak i robotnicy, jest mniejszy. Ale stety niestety jest też druga strona medalu. Upadek liczby urodzeń jest odzwierciedleniem tych procesów, które dzieją się w tej części Rosjan, którzy są zdolni do prokreacji. Jednak zmniejszenie samego wskaźnika, jak i prognoz, świadczy o tym, że najmniej liczne pokolenie Rosjan dramatycznie się zmniejszyło i kontynuuje się zmniejszać z powodu strat wojskowych i masowej relokacji. Tę tezę potwierdza również ostry głód kadrowy, który nawiedził rosyjską gospodarkę. Na dodatek, jeśli ufać danym Instytutu Gajdara, który ciągle śledzi sytuację, w kwietniu 2023 braki rąk do pracy okazały się większe niż w październiku 2022 po rozpoczęciu mobilizacji. Sytuacja doszła do takiego stanu, że Stowarzyszenie Przedsiębiorców na Rzecz Rozwoju Patriotyzmu Biznesowego Avanti zwróciło się do ministra pracy Antona Kotiakowa z inicjatywą wprowadzenia w Rosji sześciodniowego tygodnia pracy. Patriotycznie nastawieni przedsiębiorcy przypominają, że w czasie II wojny światowej zwycięstwo osiągano bez dni wolnych od pracy. Ludzie pracowali 7 dni w tygodniu. Dopiero później państwo przeszło na sześciodniowy tydzień pracy, a do obecnego, rzekłoby się rozluźnionego tygodnia pracy, ZSRR pozwolił sobie przejść dopiero 20 z hakiem lat po wojnie, od 1967 roku. Natomiast fakt, że w Rosji oficjalnie do tej pory nikt prawnie nie wprowadził żadnej wojny przeciwko Ukrainie, w ogóle ich nie przejmuje.
Rosja jest już ponad rok pod sankcjami. Perspektywy zastępowania importu lokalną produkcją otworzyły się takie, że aż doprowadzają do zawrotu głowy. Gdzie nie spojrzysz, wszędzie pieniądze dosłownie leżą na ulicy. Nic tylko zarabiaj. Acz jest jeden maleńki szkopuł. Nie ma komu ich zarabiać. Pozostaje tylko maksymalnie wyciskać tych, kto pozostał w kraju. Ale tutaj można osiągnąć wręcz odwrotny efekt. Dlatego skuteczniej byłoby na początku całkowicie zamknąć granice i znowu wprowadzić surowy system zameldowania. W przeciwnym razie tak zwany patriotyczny biznes będzie zmuszony samodzielnie obsługiwać maszyny produkcyjne albo, co bardziej prawdopodobne, marnować większość swojego majątku na poszukiwanie zagranicznych przodków i w trybie pilnym zapisywać się w szeregu patriotów jakiegoś innego państwa. Gdzieś, gdzie może i nie ma takich zachwycających perspektyw jak w Rosji, ale i ryzyko wrócić do połowy XX wieku jest mimo wszystko mniejsze. Koniec. Tak obecnie wygląda sytuacja z tą słynną rosyjską demografią i brakami kadrowymi. Jako że źródłem jest Radio Swoboda, niestety nie ma za bardzo komentarzy. Na Facebooku pod artykułem jest ich garstka, a moją uwagę przykuły dwa, które przeczytam bez cytowania imion, bo <laughs> hehe, RODO. Cytuję. Podejście do ludzi w przychodni, przedszkolu, szkole, koszt ubrań, jedzenia, maleńkie mieszkania i płaca oscylująca w okolicy minimalnej oznaczają, że ludzie nie mają zamiaru posiadać dzieci w najbliższym dziesięcioleciu. Koniec cytatu. A także kolejny w duchu petrodolarów. Cytuję. Czy dla tych, kto obecnie mieszka w Rosji, jest normalna praca? W Rosji wszyscy są zależni od koryta. Im więcej gęb, tym mniej każdy otrzyma z dolarów ze sprzedaży ropy. Gdzie i same dochody z ropy przestały być niezawodne. Koniec cytatu. Jeśli mam w jakiś sposób podsumować ten podcast, powiem to tak. Dochody z węglowodorów, demografia i braki kadrowe to trzy rosyjskie problemy, z którymi to państwo będzie się mierzyć co najmniej przez kolejną dekadę. I będą to problemy, które nigdzie same nie znikną. No chyba że Rosja sama zniknie, acz to raczej scenariusz, w który osobiście nie wierzę. Oddzielenie się Kaukazu uważam za możliwe. Liberałowie już 5 lat temu mówili, że w demokratycznej Rosji najpewniej nie będzie miejsca dla takich tworów jak Czeczenia i sami się ich pozbędą. No ale tutaj już znowu się rozgadałam nie w temacie. Na tym zakończymy. Mam nadzieję, że temat był ciekawy. Dziękuję i pozdrawiam.